21 i 22 stycznia to szczególne daty w kalendarzu. W tych dniach swoje święto obchodzą wszystkie babcie i dziadkowie. W związku z tym Centrum Handlowo-Usługowe Manhattan w swoim różnorodnym asortymencie posiada również produkty idealne na tę właśnie okazję. Jeśli nie masz pomysłu na to, czym obdarować babcię i dziadka z okazji ich święta, to bez wątpienia pomocną dłonią i radą służą kupcy z Centrum Handlowo-Usługowego Manhattan na Pechniku.
W tym roku oferujemy różnego rodzaju herbatki. Mamy dla babci, dla dziadka, różnego rodzaju mamy czekoladki, fajne, mleczne, dla dziadzia, dla babci, Oskary, dla babci Oskar, podkóweczka ładna z życzeniami dla dziadzia. Różnego rodzaju mamy jeszcze kufelki z różnymi napisami. Dla dziadzia mamy fajne jeszcze krawaciki. Dla babci bardzo fajne czajniczki na przykład z filiżanką, różnego rodzaju kubeczki do herbatki.
Najchętniej, szczególnie w tym roku, sprzedają się ręczniki z napisem Dzień Babci, Dzień Dziadka albo Kochana Babcia, Kochany Dziadek. No i jak co roku tradycyjnie kubeczki z napisami, ale w tym roku też jest nowość, na przykład takie tabliczki z napisem tu mieszka kochany dziadek albo tutaj mieszka kochana babcia.
Tego roku oferujemy na Dzień Babci i na Dzień Dziadka zaparzacze. Dla każdego dziadka i dla każdej babci na pewno przydatne. Bardzo oryginalne deseczki. Na pewno się każdy wnuk ucieszy, jak będzie mógł dać babci taki piękny prezent, mówiący, jak pięknie gotuje i jak dobrze. No oczywiście laurki, które babci i dziadziowi sprawią niesamowitą przyjemność.
Na pewno upominki zakupione w Centrum Handlowo-Usługowym Manhattan wywołają szczery uśmiech na twarzach naszych babci i dziadków.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich babci i dziadków.